Jak wiadomo, z miesiąca na miesiąc rynek słuchawek T W S, czyli tych całkowicie bezprzewodowych, rozwija się. Na rynku pojawiają się coraz to nowsze propozycje od przeróżnych producentów, trochę te gorsze, a także te lepsze. Natomiast w dniu dzisiejszym będę chciał Wam zdecydowanie pokazać dwa produkty od firmy, która, mówiąc krótko, dowozi. Ze względu na to, że jeśli śledzicie uważnie mój kanał, to powinniście zauważyć, że nie ma w zasadzie zestawienia ze słuchawkami, w którym by nie było słuchawek właśnie od firmy EDIFIER. Ta marka kojarzy mi się i w zasadzie nie tylko mi, z naprawdę bardzo dobrą jakością w stosunku do ceny. W związku z tym można już w ciemno zakładać, że biorąc na przykład takie najnowsze słuchawki, które w zasadzie mają teraz swoją premierę, będziemy mogli cieszyć się naprawdę bardzo fajnym dźwiękiem. Także jak widzicie, w dniu dzisiejszym będę chciał Wam kilka słów powiedzieć na temat tego modelu i też wspomnę o jego tańszym, młodszym bracie, a raczej powinienem powiedzieć no młodszej konkurencji, ze względu na to, że ten model dwieście dwadzieścia T jest już na rynku od dłuższego czasu i możecie go swobodnie kupować. Ten materiał powstał we współpracy z dystrybutorem tych słuchawek, który przysłał mi je do przetestowania, natomiast jeśli wy byście chcieli je kupić, to oczywiście możecie zajrzeć do opisu tego filmu, gdzie będą linki do sklepów, które sprzedają aktualnie już te słuchawki. I tak jak wam mówiłem, zaczniemy sobie od tego modelu, ze względu na to, że no to jest ta, można powiedzieć, premierowa sztuka, która dopiero wchodzi na rynek, no i też trochę bardziej rozbudza, chociaż niewątpliwie są to słuchawki droższe, ale nie dużo droższe, ze względu na to, że ich nominalna cena wynosi trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Tamte słuchawki kosztują stówkę mniej, więc niewiele mniej, ale dla niektórych z Was pewnie to będzie jakaś różnica i będziecie chcieli się też dowiedzieć, czy warto może do tych właśnie dopłacić. Przede wszystkim te słuchawki wyróżnia to, że w porównaniu na przykład do kilku innych modeli, a nawet do tych słuchawek, one nie oferują tego długiego pałąka, ze względu na to, że je po prostu dosyć głęboko wkładamy do ucha. Są oczywiście w zestawie wymienne gumki, w związku z tym każdy dopasuje je pod swoje preferencje. No i jak widzicie, to nam też zapewnia to, że bardzo mocno w tych uszach one będą siedzieć, co oczywiście niewątpliwie przyda się na samej siłowni, czy podczas uprawiania jakichś sportów, gdzie skaczecie i tak dalej. Jak widzicie, ja podczas tych w zasadzie już kilkunastodniowych testów biegałem sobie z nimi, byłem na siłowni i naprawdę mogę potwierdzić, że bardzo, bardzo dobrze leżą w tych uszach. Nie jest im straszny żaden pot, nie wypadają, w związku z tym do uprawiania sportów będą naprawdę niezłe. No a dodatkowo mogą Wam się spodobać na takiej siłowni z tej przyczyny, że mają oczywiście A N C. Macie możliwość przełączenia się w tryb tego całkowitego odcięcia, albo możecie w aplikacji, którą również możecie się tutaj połączyć, można tam sobie zaznaczyć, żeby był ten tryb ambient, dzięki któremu troszeczkę słyszycie, a troszeczkę nie, więc dalej jesteście w kontakcie z tym światem i można w nich, powiedzmy, bezpiecznie biegać, nie obawiając się, że na przykład ktoś Was wiedzie, jeśli biegacie właśnie po mieście. Natomiast jeśli chodzi stricte o samo odcięcie, to tutaj Wam uczciwie powiem, że na rynku są słuchawki z mocniejszym A N C. Wręcz bym powiedział, że nawet model EDIFIER Neo Buds Pro, który jest naprawdę moim ulubionym, w sensie tam po prostu jakość do ceny, te słuchawki kosztują jeszcze stówkę drożej, ale moim zdaniem są po prostu naprawdę kozackie, jest lepsze. Natomiast jeśli chodzi o sam poziom tego A N C, który macie tutaj wbudowane, ono jest ok, Jest przyzwoite te A N C, w sensie odetniecie się od takich podstawowych dźwięków, nie będziecie słyszeć jakiegoś hałasu na przykład w pomieszczeniu obok, czy jak ktoś koło Was mówi, ale jak będziecie odkurzać albo jak coś głośniejszego puścicie, to ten dźwięk i tak się będzie przebijał. Moim zdaniem te słuchawki oferują naprawdę fajne te A N C, ale na przykład przegrywają ze swoją rodzimą konkurencją, czyli modelem NeoBuds Pro, który ja naprawdę uwielbiam. On kosztuje jeszcze w zasadzie stówkę drożej, ale jest naprawdę tak topowym modelem, że moim zdaniem to są w ogóle najlepsze słuchawki do pięciuset złotych, ale jak wiadomo, to jest trochę tańsza propozycja, więc coś musiało być jakby też gorszego. Niemniej, żeby nie było, to nie jest jakieś sztuczne A N C, takie na pół gwizdka, ono faktycznie działa, tylko nie aż tak po prostu mocno. Natomiast jeśli chodzi o połączenie samego wyciszenia z jakością brzmienia, którą dostarczają te słuchawki, no to jest tutaj naprawdę też nieźle, ale w sumie tego można było się spodziewać od tego producenta, ze względu na to, że mamy tutaj zaimplementowane dwa dynamiczne przetworniki, które w skrócie mówiąc pozwalają otrzymywać naprawdę szczegółowy dźwięk, nawet przy tym, jak słuchacie go głośniej. Mówiąc krótko, czasami się tak zdarza, że słuchawki naprawdę mają konkretny wolum, natomiast później jak już sobie naprawdę mocno podgłośnicie, to ta szczegółowość dźwięku, ta głębia jego leży. Tutaj nie ma tego problemu. Naprawdę jesteście w stanie sobie dosyć głośno puścić ten dźwięk. Tam te wszystkie szczegóły, poszczególne nutki, te jakieś skrzypce będą oczywiście widoczne. Nie ma tutaj co prawda jakiegoś potężnego basu, te tony niskie wydaje mi się, że mogły być trochę lepsze. Według mnie tutaj tony średnie, wysokie wypadają lepiej. W związku z tym, w zależności od czego słuchacie, a raczej jaką muzykę lubicie, mogą Wam się bardziej lub mniej podobać te słuchawki, a raczej samo ich brzmienie. Niemniej ogólnie, jeśli miałbym ocenić połączenie samego A N C z jakością brzmienia, to jest naprawdę nieźle. A jak do tego dodamy sobie samą tą konstrukcję, która też pozwala na włożenie tych słuchawek całkowicie do ucha i gwarancję tego, że nie będą nam wypadać w momencie, w którym nawet będziecie wykonywać szybkie ruchy, to wielu osobom się to po prostu może spodobać. Dodatkowo na samych słuchawkach macie przełączniki, dzięki temu możecie sobie regulować czy w przód, czy w tył piosenkę, jesteście w stanie pauzować ją i tak dalej, chociaż zdecydowanie więcej opcji możecie zrobić w samej aplikacji EDIFIER Connect, jak sobie ją połączycie, więc to Wam proponuję. Tam też możecie sobie wybierać tryby muzyki, którą słuchacie, dzięki czemu ten dźwięk będzie odpowiednio zmieniany. Możecie sobie też zaprogramować według własnych jakby opcji, czy na przykład poszczególne pasma mają być jakoś podbite i tak dalej. W związku z tym tutaj jest naprawdę tych opcji sporo. Natomiast jeśli chodzi o samą ich wydajność pod kątem baterii, to tutaj na jednym naładowaniu jesteście w stanie wytrzymać około siedem do ośmiu godzin, chociaż jak sobie będziecie chodzić cały czas z tym włączonym A N C, to ten czas będzie spadał, także warto mieć jakby to z tyłu głowy. Niemniej samo pudełko pozwala się doładować, można powiedzieć, dwukrotnie, więc sumaryczny ten wynik będzie wynosił dwadzieścia kilka godzin, no może bliżej dwudziestu dwóch, ale to wydaje mi się i tak takim dosyć przyzwoitym wynikiem. No i finalnie powinniśmy, a raczej wręcz musimy powiedzieć sobie o tym, że te słuchawki mają w sobie zaimplementowany Bluetooth Wersja pięć trzy, co oznacza jeszcze mniejsze opóźnienie, czyli przyda Wam się to w grach, a z drugiej strony jeszcze większą stabilność połączenia i też tym samym większy zasięg w momencie, w którym odchodzicie od źródła dźwięku. I mówiąc krótko, jak testowałem sobie to w domu, byłem w stanie zejść nawet na parter i dalej ta muzyka, można powiedzieć, grała niemalże bez przerwy, ale umówmy się, to by było dobre kilka, nawet już kilkanaście metrów ze ścianami, więc wynik ten jest naprawdę niezły. Także swobodnie, jak sobie chcecie chodzić gdzieś tam po mieszkaniu w promieniu tych właśnie kilku, kilkunastu metrów, nie powinno być problemu. No i finalnie jeszcze trzeba kilka słów powiedzieć o samej jakości brzmienia, a raczej prowadzenia rozmów. Tu wydaje mi się, że to jest jednak słabszy element tych słuchawek, w sensie nawet w tym tańszym modelu wydaje mi się, a raczej moim odbiorcom, że nas lepiej słychać. Tutaj mam wrażenie, że te mikrofony, które są zaimplementowane, nie do końca są w stanie odciąć hałas z otoczenia, przez co ta rozmowa może być troszeczkę zagłuszana. Serio, w tych tańszych słuchawkach wydaje mi się, że działa to lepiej. Nie wiem, być może jakaś aktualizacja oprogramowania później po premierze poprawi jakość jakby samych tych rozmów, na to przynajmniej by się zanosiło. Natomiast na tę chwilę <laughs> wydaje mi się, że serio te słuchawki akurat oferują lepszą jakość tego brzmienia. No i w zasadzie chyba możemy przejść już do tych słuchawek, bo jeśli chodzi o ten model dwieście czterdzieści, to w zasadzie by było na tyle. Za cenę trzysta czterdzieści dziewięć złotych moim zdaniem otrzymujecie naprawdę fajne słuchawki z porządnym A N C. Zarówno dźwięk, jak i jakość tego A N C może nie jest topowa na rynku, no ale umówmy się, tutaj dostajecie za jedną, można powiedzieć, trzecią takich topowych słuchawek naprawdę bardzo przyzwoitą jakość, więc moim zdaniem też tutaj śmiało te słuchawki będą wpadać do moich rankingów, moich zestawień, jeśli chodzi o to, jakie słuchawki bezprzewodowe kupić. Mi się naprawdę podobają, plus plusem jest ta konstrukcja, chociaż generalnie dla mnie ten mały pałąk zawsze mógłby być przy tych słuchawkach, czasami lepiej po prostu się przełącza, bo tutaj jednak siłą rzeczy jak sobie przełączacie coś, no to też je dociskacie i ja tego akurat niezbyt lubię. Niemniej jeśli chodzi o same te słuchawki, to tutaj może porozmawiajmy sobie o nich w odwrotnej kolejności, czyli zacznijmy od baterii, ze względu na to, że ona pozwala cieszyć się tymi słuchawkami przez około pięć sześć godzin. Tylko jedna sprawa, te słuchawki nie mają wbudowanego A N C. Tak jak Wam mówiłem, one po prostu są pozbawione względem tego modelu tej jednej funkcji, więc siłą rzeczy później każde następne też wrażenia, chociażby z samego dźwięku, a raczej oceniania jakości brzmienia tych słuchawek, mam wrażenie, że będą trochę jakby gorsze, no bo siłą rzeczy jak macie jakby odcięcie tego otoczenia, no to ten dźwięk jakby lepiej też brzmi. Natomiast w tych słuchawkach też, żeby nie było, jest nieźle. One kosztują, tak jak Wam mówiłem, sto złotych mniej, czyli dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Niemniej wracając jeszcze do tej baterii, tak jak Wam mówię, około pięć sześć godzin na jednym naładowaniu tutaj spokojnie wyciągniecie, a z drugiej strony to pudełko pozwala doładować się około trzykrotnie, czyli w zasadzie tutaj ten sumaryczny czas, w jakim możemy korzystać z tych słuchawek, to jest około dwadzieścia kilka godzin, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, w związku z tym może być on nawet lepszy aniżeli w tym modelu. Natomiast tutaj, jak widzicie, w tych słuchawkach zmienia się też ich konstrukcja, ze względu na to, że po pierwsze one już nie mają gumek, a z drugiej strony mają ten pałąk, którym też sterujecie całym waszym dźwiękiem, zmieniacie sobie piosenki i tak dalej. Niemniej on trochę, mam wrażenie, gorzej już leży w tych uszach, trochę bardziej on po prostu z nich wystaje, No i przede wszystkim jakby nie jest się w stanie, chociażby przez ten pałąk właśnie dołączony do całej konstrukcji, zatopić w tym uchu. No taka jest specyfika, taka jakby uroda tych słuchawek, także musicie być jakby przekonani, czy wolicie właśnie takie, czy może te słuchawki, które głębiej po prostu nam wchodzą do tych uszu. Pomyliłem się, a tu chodzi oczywiście o ten model, bo różnica jest właśnie taka i dla mnie osobiście jednak mimo wszystko te wygrywają, chociaż mogłyby być ten delikatny pałąk, tak jak Wam mówiłem, ale nieważne. Skupiając się jednak na tych słuchawkach, tak jak Wam mówiłem, tutaj jeśli chodzi o jej samą jakość brzmienia, oczywiście te wrażenia będą troszeczkę gorsze, bo nie ma tego A N C. Niemniej i tak mamy tutaj zaimplementowany jeden przetwornik trzynastomilimetrowy, w związku z tym ten dźwięk i tak będzie na, można powiedzieć, takim przyzwoitym poziomie. Tutaj też nie ma jakiejś rewelacyjnej głębi tego dźwięku, ta szczegółowość można powiedzieć, że jest na fajnym poziomie, ale mimo wszystko mam czasami wrażenie, że ten dźwięk w niektórych przynajmniej momentach jest trochę płaski, chociaż paradoksalnie wydaje mi się, że na przykład tutaj tony niskie wypadają lepiej aniżeli w tamtym modelu, średnie i wysokie są ok, natomiast też bez większego szału, ale tutaj mówimy o słuchawkach za dwieście pięćdziesiąt złotych. To na dzisiejsze czasy naprawdę nie jest dużo, więc jeśli miałbym ogólnie podsumować jakość jakby brzmienia, samą konstrukcję, to powiedziałbym, że jest nieźle, choć ja osobiście raczej dopłaciłbym po prostu do tego modelu ze względu na to, że to jest jedynie sto złotych więcej, a macie tutaj A N C, które nie tylko pozwoli Wam się odciąć od otoczenia, ale też te odcięcie od otoczenia pozwoli na to, że będziecie słyszeć lepiej ten dźwięk, będziecie cieszyć się bardziej tą muzyką. No chyba że Wam na tym nie zależy i chcecie na przykład słuchać tylko jakichś podcastów czy wideo, no to te słuchawki już do tego spokojnie, spokojnie wystarczą. Ale może niektórych z Was zaskoczę też taką moją opinią, że według mnie te słuchawki <laughs> grają na przykład lepiej od samych AirPodsów drugiej generacji, które też nie mają A N C, a ciągle kosztują powyżej pięciuset złotych. Tutaj macie ponad dwa razy taniej, a wydaje mi się, a raczej tak jest po prostu, że grają one lepiej, także wybór oczywiście należy do Was, natomiast wydaje mi się, że pod kątem brzmienia z tych będziecie bardziej zadowoleni, a połowa kasy oszczędzona. Generalnie widzicie z tego filmu, nie zawiodłem się, po raz kolejny w zasadzie nie zawiodłem się na marce Edifier, ale to było do przewidzenia, bo oni po prostu dowożą słuchawki dobre jakościowo w stosunkowo dobrej cenie. Czasami ten stosunek jest bardzo dobry, tutaj bym go ocenił na dobry z plusem. Jest sporo fajnych rzeczy, ale wiadomo, że jakość brzmienia czy na przykład poziom A N C nawet w tych słuchawkach mógłby być po prostu lepszy. Natomiast słowo komentarza jeszcze na sam koniec. Niestety ten model ani ten poprzedni nie wspiera technologii automatycznego wykrywania ucha, czyli w momencie, w którym wkładacie sobie te słuchawki do uszu, one co prawda połączą się z waszym telefonem, ale ta muzyka czy film się nie wznowi i to samo będzie, jeśli będziecie chcieli wyjąć te słuchawki z uszu. Także gdybyście byli zainteresowani zakupem jednym albo drugich słuchawek, bardziej Wam polecam te mimo wszystko, to możecie do nich linki znaleźć oczywiście w opisie tego filmu, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!